Na rysunku przedstawiono dwie proste równoległe, które są interpretacją geometryczną jednego z poniższych układów równań. My musimy wskazać którego. Skoro są to proste równoległe, to na pewno równania kierunkowe tych prostych będą miały taki sam współczynnik kierunkowy, ponieważ wtedy są proste równoległe, kiedy współczynniki kierunkowe są równe. Zatem na przykład układ równań z podpunktu B od razu możemy odrzucić, bo te liczby nie są takie same. Te liczby muszą być identyczne, aby proste były równoległe. Z takiego samego powodu możemy odrzucić D, ponieważ tutaj również współczynniki kierunkowe nie są takie same. W podpunkcie A oraz C mamy takie same współczynniki kierunkowe, ale widzimy, że te proste są malejące. Aby prosta była malejąca, to współczynnik kierunkowy musi być ujemny. W podpunkcie C współczynniki kierunkowe są dodatnie, więc też musimy odrzucić podpunkt C. Zatem zostaje nam podpunkt A. Tutaj współczynniki kierunkowe są takie same, ujemne, czyli mogą być to proste malejące. Ponadto moglibyśmy jeszcze spojrzeć na punkty przecięcia z osią Y. Na przykład w podpunkcie A tymi punktami są wyrazy wolne w równaniu kierunkowym prostej, czyli ta liczba plus trzy oraz ta liczba minus jeden. No i sprawdzając, tutaj rzeczywiście może być plus trzy, a tu może być minus jeden, zgadza się. W podpunkcie C tak samo, plus trzy oraz minus jeden pasuje do tych punktów, ale ten współczynnik kierunkowy dodatni sprawia, że te proste by wyglądały o w taki sposób. Gdybyśmy tutaj mieli podpunkt C, tak by to wyglądało. Mają być malejące, czyli w grę wchodzi tylko podpunkt A, bo tu współczynniki kierunkowe są równe i są ujemne.